Witam w sobotę. Ja chciałem przekazać mm, informację, a podzielić się nią, bo uważam, że to jest ważne dla osób niepełnosprawnych z województwa śląskiego. Otóż w Urzędzie Marszałkowskim działa Sejmik Osób Niepełnosprawnych, na których ja zostałem powołany jako radny. Kadencja trwa jeszcze dwa lata do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, bo ogólnie trwa trzy, więc już zacząłem pierwszy rok. W lutym dokładnie był pierwszy rok. I mówię to dlatego, żeby poszerzyć tą informację, żeby dużo osób, osób niepełnosprawnych wiedziało, że takie coś jest. To jest miejsce, w którym spotykamy się raz w miesiącu, są podejmowane różne ważne tematy, problemy w naszym województwie, czy to na płaszczyźnie e, życia codziennego, czy w jakichś przepisach. Więc e, tak jak mówię, jest to bardzo fajne miejsce. Zgłosiłem się, a zarazem w sumie zostałem zgłoszony i uważam, że słusznie zrobiłem, że się zgłosiłem, ponieważ ja lubię przebywać z ludźmi i lubię nowe doświadczenia, mimo swoich jakichś tam problemów życia codziennego z niepełnosprawnością. Ale zgłosiłem się dlatego, że jeżeli ktoś dostrzegł, że jakby mam albo mogę mieć swój udział w tym, to dlaczego mam tego nie zrobić, podzielić się swoją niepełnosprawnością, podpowiedzieć, co można zmienić, zmienić, żeby przerobić to w ułatwienie tym osobom w codziennym funkcjonowaniu. Podzielić się z tym wszystkim, co ja właśnie się mierzę lub inne osoby niepełnosprawne, bo to się tyczy wszystkich, czy osoba, która chodzi, czy osoba, która nie chodzi, która jest na wózku. To jest miejsce dla osób niepełnosprawnych naszego województwa. Możecie też pisać, co byście chcieli, jaką tematykę poruszyć, jaki problem poruszyć, bo uważam, że to jest też dla mnie pewna taka e, misja, no i obowiązek, żeby działać również w waszym e, imieniu i, i zgłaszać te wszystkie, można powiedzieć, postulaty, żeby potem mogło to iść wyżej w naszym województwie i mogło zostać uchwalone z korzyścią mm, dla nas, w takim tego słowa znaczeniu, żeby po prostu żyło nam się wszystkim lepiej, bo każdy jest człowiekiem, każdy ma prawo godnie żyć, osoba niepełnosprawna również, bez dwóch zdań. Ja to zawsze podkreślam, można nie mieć ręki, można nie mieć nogi, ale życie mm, godne każdemu się należy.
Jeżeli ja jakoś będę mógł wam pomóc, to będzie mi bardzo miło. Warto to podkreślić, bo spotykam się z opiniami, że w pewną kwestie finansowe to nie jest działanie finansowe, więc ja z tego nie pobieram żadnych środków finansowych. I bardzo dobrze, ja czasami sobie tak zadaję pytanie, jakby człowiek poszedł do polityki, czy czasem by nie zatracił pewnych wartości względem siebie i ludzi, a wtedy mogłoby być różnie, więc cieszę się, że tak właśnie nie jest, że nie ma tych kwestii finansowych. Mówię to w swoim odczuciu, bo uważam, że właśnie żeby robić coś z serca, jeżeli ktoś potem podziękuje, albo ja będę czuł później, że swoim głosem, swoim podniesieniem ręki przyczyniłem się do tego, że w jakiejś dziedzinie, w jakiejś kwestii będzie nam lepiej, to będzie mi w tym bardziej miło i, i z upływem lat będę to pamiętał, że właśnie komuś pomogłem. I to właśnie powinno wypływać z serca, z empatii. Przecież jeden drugiemu powinien e, pomagać, więc ja właśnie swoją osobą chcę pomóc właśnie osobom niepełnosprawnym. Jest to miejsce, gdzie możemy też poznać różnych fajnych ludzi. Są różne fajne wydarzenia, różne fajne konferencje, różne fajne spotkania tematyczne. Bo oprócz tego, że dostajemy jakiś tam plan obrad i wiemy, jaki temat będzie, możemy też swoje tematy zgłaszać. A oprócz tego są różne fajne konferencje z różnymi osobami, które działają na rzecz osób niepełnosprawnych, którzy dzielą się z nami, którzy mówią, gdzie można prosić o jakąś pomoc, gdzie można wstąpić jeszcze do jakiejś organizacji, na jakieś działanie. I to jest bardzo fajne. I właśnie chciałbym zachęcić tym moim działaniem społecznym następnych, żeby w swoich środowiskach też zgłosili się, jeśli mają taką ochotę i, i, i siły i sprawia im to radość, żeby zgłosić się do jakiejś organizacji, żeby właśnie swoim przykładem też, bo często też e, nasz przykład może komuś pomóc w tym lepszym życiu, więc róbcie to, a ta radość, myślę, że was zostanie pobudzona i zobaczycie ten uśmiech tych ludzi, tą radość, że komuś mogliście pomóc i zrobiliście to z serca. Pamiętajcie, żeby wszystko, co robić, robić z serca. Bo jeżeli będziemy to robić, żeby tylko pokazać, popatrz, ja coś zrobiłem, a tobie nie wychodzi, to to będzie obłudne, fałszywe. Nie, nie o to chodzi. Jeżeli ktoś mi właśnie by powiedział dziękuję, czy yy, cokolwiek, to to jest dla mnie ogromna wartość i to mi wystarczy, że mogę zobaczyć właśnie czyjś uśmiech.
Jeśli chcielibyście wiedzieć więcej informacji, jak taki sejmik działa, możecie wejść na Facebooka, wpisując Śląskie Bez Barier. Tam jest profil naszego sejmiku i tam na bieżąco są wrzucane informacje, co się dzieje i w ogóle w województwie śląskim dla nas, dla takich osób. Możecie później tam też oglądać transmisję. Jest wrzucany link, gdzie przekieruje na YouTube i możecie oglądać te obrady, bo one są raz w miesiącu po dwie trzy godziny i możecie po prostu śledzić, a jakbyście mieli jakieś problemy, pytania, możecie pisać do mnie, ja je mogę zgłaszać przewodniczącemu i wtedy możemy działać na płaszczyźnie, jak rozwiązać, żeby było tak, jak być powinno, czyli tak, żeby było dla wszystkich jak najlepiej. Dziękuję, pozdrawiam, życzę dobrej soboty, dobrego jeszcze, wie- dobrego jeszcze, dobrego wieczoru i dobrej niedzieli. Do zobaczenia.